Rozmowa poranka.
Dziś naszym gościem jest przebywająca w Gruzji mieszkanka Tbilisi Tamuna Kuchaleiszwili. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Polska.
Proszę powiedzieć na początek, jak minęła ostatnia noc w Tbilisi i czy pani była na tych ostatnich protestach?
Tak, tak, oczywiście, tak jak codziennie. No tak samo jak poprzednie dni, najwięcej jakby ludzi przychodzi wieczorem po pracy, później rozchodzi się tak o jedenastej, zostaje, zostaje, zostaje to, że też dużo ludzi, ale nie tak dużo jak to na przykład o godzinie dwudziestej tam czy dwudziestej pierwszej. No i później zaczyna się ten sam scenariusz, że oni starają się jakby nas rozgonić z tych protestów. Nasza strona jakby stara się trzymać swoją pozycję. No i tak, tak za, do rana, tak mniej więcej. No wczoraj na przykład bardzo wcześnie zaczęli nas już gonić. Jeszcze nie było jakby czwartej, jak z drugiej strony jakby, jeżeli mogę nazwać, zaatakowali, ale to nie było tak, że od razu zaczęli jakby nas gonić, a to normalnie stanęli w linię, znać, że są i to jest ten moment, kiedy jak oni tak robią, że to jest ten moment, kiedy najlepiej już gdzieś chować, czy tam jak najszybciej uciec, bo ci, którzy po prostu wpadną im do, do rąk, będą bici, zabrani, aresztowani, więc tak to się stało, że jak tylko zobaczyliśmy, że usłyszeliśmy, bo ja na własne oczy nie zobaczyłam, jak tylko usłyszeliśmy, że stali już po drugiej stronie, że jesteśmy otoczeni, to po prostu od razu szukaliśmy schronu i na szczęście mieliśmy.
Ta sytuacja, ta sytuacja w Gruzji jest niezwykle dynamiczna. Te protesty gromadzą się już od sześciu dni i pamiętam, w poniedziałek pojawiły się takie głosy ekspertów, że ciekawe jak to będzie, kiedy skończy się weekend. Czy ta liczba protestujących będzie stała, czy jednak się będzie zmniejszać? Jak to wygląda? Czy ta liczba właśnie osób, które gromadzą się pod gruzińskim parlamentem, codziennie jest mniej więcej taka sama? Jest tendencja zwyżkowa, spadkowa?
A pierwsze dwa dni było mniej niż teraz, teraz o wiele więcej. I mm, na przykład w pierwsze dwa dni w nocy nie było tak dużo ludzi, jak, jak to jest teraz. Więc z tego, co oglądam, ja, ja, nie, ja nie mam czasu, żeby czytać statystyki, czy tam, żeby czytać, ile ludzi wyszło, bo za dnia jakby śpię i dopiero w nocy wychodzę, to z tego, co obserwuję, widzę, że w nocy mamy więcej ludzi. Mamy więcej ludzi niż to było dwa dni temu. No i minął weekend, ale ludzie wciąż są. Więc to, to jest takie dla mnie pewne, że jednak ta, te komunikaty, które Zresztą ja też robiłam, żeby w nocy wychodzili jak, i, i że jak przychodzą, to niech nie przychodzą na tyle godziny, a zostają tam mniej więcej do rana, ponieważ właśnie ten rząd wykorzystuje te poranne godziny, kiedy mniej ludzi jest, żeby nas zaatakować. I na szczęście stało, że naprawdę mm, ludzie, którzy stoją tam no mniej więcej do rana, bo wczoraj troszkę wcześniej nas jakby rozgonili, to oni, um, no, no więc nas było sporo, tak, tak powiedzieć.
Chciałabym zapytać o liczby. Pani wprawdzie przed momentem powiedziała, że nie ma czasu czytać statystyk. Ja dziś rano przeczytałam, że Ministerstwo Spraw Wewnętrznych Gruzji podaje, że od sześciu dni zatrzymanych zostało trzysta osób. Czy na pani ogląd sytuacji, na, czy pani ma wiedzę, że dokładnie te liczby są właśnie takie, jak zostało podane przez ministerstwo?
Myślę, że mhm, myślę, że może to być prawdą, bo za każdym razem jak zostają tacy, ja na przykład od razu jak słyszę o tym, że robokopy się pojawiają, czyli ten specnaz, oni tam jakoś się dzielą, bo też mają różne formy i tak dalej. Niektórzy mają czarne formy, niektórzy troszkę zie- takie jakby zielone. Jak tylko wiem, że oni się pojawiają, czasami sama widziałam, czasami słyszałam, to staram się ukryć, bo ja wiem, że nie dam rady się bronić.
Wie...
Ale są tacy, którzy zostają troszkę dłużej wtedy i wtedy to jest taki atak, wtedy jesteś jakby sam na sam z takim robokopem i oczywiście ci, którzy wpadają im do rąk, to zostają aresztowani czy tam przetrzymywani przez kilka dni.
Mhm.
Akurat dokładnie o tym nie wiem, czy ich od razu wypuszczają po kilku godzinach, czy po dniach. Szczerze mówiąc, nie mam takiej informacji w tej chwili.
Wielu gruzińskich komentatorów twierdzi również, że w pacyfikacjach protestów biorą udział Rosjanie. Czy pani może się do tego odnieść?
Ja myślę, że to jest, ja osobiście o tym nie słyszałam. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że to nie jest prawdą w tej chwili i myślę, że to jest jakaś taka, no tak, jakiś fake, bo to jest, bo gdyby to było tak, to naprawdę to w tej chwili wiadomości między nami rozchodzą się bardzo szybko, jak tylko jest jakiś komunikat.
Jakiś fake news, który w tym momencie krąży.
I myślę, że gdyby, gdybyśmy się dowiedzieli, że jacyś Ruscy nas gonią, to wtedy już, no wtedy o wiele <laughs> więcej ludzi by do nas, do nas dołączyło, to byłoby zupełnie inna, to, to by wyglądałoby zupełnie inaczej. Więc myślę, że to jest jakiś fake news.
I te doniesienia możemy zdementować. W tym roku to już trzecia fala protestów w Gruzji. Tak zwana ustawa o obcych agentach to był pierwszy taki moment. Ta ustawa to też takie kopiuj wklej właśnie ustawy rosyjskiej. Z kolei w październiku były protesty w temacie wyborów.
Tak.
Czy wtedy też pani w nich uczestniczyła i czy ten trwający obecnie można ocenić jako największy?
Tak.
Uczestniczyłam w, w każdym z tych, tylko że przebywałam w Polsce podczas tej pierwszej jakby, pierwszej tej fali, ale w międzyczasie przyjeżdżałam do Gruzji i wtedy, kiedy przyjeżdżałam, uczestniczyłam, nie uczestniczyłam, one dosyć długo trwały, więc miałam możliwość jakby być w Polsce i być w Gruzji na protestach. Później oczywiście na kolejnych i teraz też. Wydaje mi się, że to są największe z tych wszystkich, najbardziej gorące pod każdym względem i, i najbardziej w tej chwili istotne i najbardziej um, potrzebujemy teraz tego, więc na, najważniejsze z tych wszystkich.
Te protesty w tym momencie odbywają się po tym, jak rząd gruziński zdecydował, że nie będzie prowadził rozmów z Unią Europejską. Co pani wtedy pomyślała? Jak się pani poczuła, kiedy usłyszała te doniesienia?
Dla mnie to nie było żadnym, szczerze mówiąc, newsem, bo wszystkie te kroki przez dwanaście lat, które one, oni podejmują, to wszystko wskazywało na to, że jakby tak zamierzają robić. Więc szczerze mówiąc, ja nie byłam zaskoczona przez ten news.
No tak, no te wcześniej te rozmowy też nie były prowadzone, to prawda, choć gruzińskie marzenie ma w programie wyborczym integrację z Unią Europejską.
No tak, tak, tak. Oczywiście, bo, bo muszą kłamać, ponieważ mamy w konstytucji to, że mamy iść w stronę Europy i że to jest naj, nasz najważniejszy cel. A mówienie tego, że nie idziemy już i zatrzymujemy to na zawsze, to znaczy łamanie konstytucji, nie? Dlatego musieli powiedzieć, że dopiero po tam, do, że wejdziemy do Unii Europejskiej, tam nie wiem, z godnością w dwa tysiące trzydziestym roku. Ale wiadomo, dla nas, dla nas, ci, którzy tam stoją, my wiemy, że jakby to jest po prostu znowu kolejna, kolejne kłamstwo, które, którymi karmią nas już od dwunastu lat. Więc jakby dla nas to nie było newsem, tylko że to było, um, dla nas to było fajne jakby, jakby zapalanie ognia, że teraz już wiemy, dlaczego wychodzimy na sto procent, bo, bo to usłyszeliśmy wreszcie, co oni przez te, ten cały czas jakby robili z naszym państwem. I nagle usłyszeliśmy jakby to na głos, nie?
Dlaczego pani zdaniem władze zdecydowały się o tym iluzorycznym, jak przed momentem pani powiedziała, zawieszeniu euro integracji właśnie teraz? Bo część gruzińskich politologów uważa, że był to ruch taki trochę wyprzedzający, bo sama Unia Europejska mogła podjąć takie kroki w odpowiedzi na, na ostatnią rezolucję, która mówi o tym, że wyniki wyborów były sfałszowane i że w Gruzji powinny się odbyć na nowo. Ale też inna część politologów dostrzega w tym działania Rosji, która się spieszy trochę przed inauguracją Donalda Trumpa, by zgarnąć jak najwięcej terytorium pod swój protektorat i nakreślić takie nowe strefy wpływu. Jak by pani skomentowała tę tę sytuację?
Mhm. Tak, tak, rozumiem. Zróbmy to w ten sposób. Ja nie jestem politologiem. Ja jestem zwykłą, zwykłą mieszkanką Tbilisi, która wychodzi na protesty, bo mam pewne, no po prostu pewną wizję, więc, więc nie mogę powiedzieć, nie mogę ani zgodzić się, ani zaprzeczyć temu, co mówią polito- politolodzy, że to było przyspieszone czy nie przyspieszone. Ja nie posiadam takiej jakby informacji, bo po prostu jestem zwykłym człowiekiem, który tam wychodzi i, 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 i nawet nie miałam czasu, szczerze mówiąc, poczytać o tym. A więc może to było przyspieszone, może, może to być prawdą, może nie, ale ostatni jakby po tym wszystkim, po tej pełnoskalowej jakby wojnie na Ukrainie, z bardzo szybkim tempem ten rząd zaczął, zaczął nas cofać do tyłu. Jakby wcześniej jeszcze nie było tak mocno. To było jakby powoli, ale odkąd tak to się stało, bardzo szybko, jakby tak naprawdę codziennie budzimy się i patrzymy, że ten premier Kobachidze i, i jego poprzednicy e, znowu coś wymyślają i znowu, znowu trzeba iść na protesty. Więc, no więc to jest taka, taka, taka moja odpowiedź. Mam nadzieję, że satysfakcjonująca.
Protest oczywiście jest, jest bardzo, jest bardzo jasna. Codziennie protestując, ubiegacie się tak naprawdę o reakcję świata. Potrzebne są sankcje? Tego chcecie?
My ubiegamy się przede wszystkim o reakcję tego rządu, którego nie uznajemy, bo nie uznajemy tych wyborów. I to jest przede wszystkim o, o tą reakcję. I oczywiście, gdyby ta reakcja Europy była i gdyby ta reakcja świata była, to też byłoby dla nas, tak bym powiedziała, bardzo byłoby miło, <laughs> że ktoś z nami stoi. Ale przede wszystkim zdajemy sobie sprawę, że to jest nasza walka i my mamy ubiegać się najpierw jakby o swoich, żeby oni w końcu zrozumieli coś. I nie tylko ten rząd, ale także część, i to duża część społeczeństwa, która jest po stronie tego rządu. Więc to jest dla nas bardzo ważne.
Patrząc na to, co przed wami w kontekście zbliżających się czternastego grudnia wyborów prezydenckich, no istnieje duże prawdopodobieństwo, że pani prezydent ich nie zatwierdzi, bo tam w ciele elektorskim opozycja nie ma żadnego przedstawiciela. Ta sytuacja zdaje się naprawdę być bardzo zaogniona w tym momencie w Gruzji. Czy będziecie protestować do czternastego grudnia, dłużej, do skutku? Do kiedy chcecie protestować?
Myślę, że będziemy protestować dopóki, bo to dopóki możemy, dopóki mamy siły, dopóki czy coś się nie zmieni. Bo na przykład pierwsza fala protestów, jeżeli Państwo pamiętają, dosyć długo trwała, tam no, od marca to się zaczęło mniej więcej i skończyło się w maju, więc jakby to, to trwało naprawdę dosyć długo. Dlatego będziemy protestować, dopóki po prostu możemy. Ja nie wiem, co się wydarzy naprawdę. Może coś takiego się wydarzy, co nas zatrzyma, ale jeżeli wszystko będzie tak, jak jest dotychczas, tak jak codziennie, to możemy protestować jeszcze z miesiąc, może nawet więcej. Po prostu.
Tamuna,
To wszystko zależy od tego, czy, czy będziemy mieć siłę na to.
Tamuna Kuchaleiszwili była dziś naszym gościem. Bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego życzę.
Radio eM sto siedem i sześć F M.